Deskę, która posiada miecz, a nie posiada strzemion, nosimy w taki sposób, że jedną ręką chwytamy za przegub, który można sobie wcześniej wkręcić, a drugą za opuszczony miecz. To jest bardzo wygodna pozycja do niesienia takiej deski. Jedną ręką trzymam za miecz, drugą za przegub. Jeżeli bym nie miał przegubu, to tą ręką trzymałbym za szczelinę szyny masztu. I jeżeli jest wiatr, to najlepiej nieść deskę w taki sposób, żeby była ustawiona prosto rufą lub dziobem do wiatru, a jeżeli nie ma takiej możliwości, to tak, żeby deska była po stronie zawietrznej, czyli żeby wiatr wiał najpierw na nasze ciało, a potem na deskę, a nigdy odwrotnie. Jeżeli wiatr jest bardzo silny, to możemy deskę nieść tak, wtedy będzie stawiała mniejszy opór. Deska, która nie ma miecza, taką deskę przenosić jest znacznie łatwiej, z reguły jest mniejsza, lżejsza. Zawsze też posiada przykręcone strzemiona, więc jeżeli jest na tyle szeroka, że nie można ją objąć i nieść ją pod ramieniem, to po prostu wykorzystujemy do tego strzemiona i w ten sposób niesiemy deskę, też zawsze trzymając ją po stronie zawietrznej. Jeżeli byłby przegub, to możemy nieść albo za przegub, albo też wkładając rękę do szczeliny szyny masztowej. Najlepiej zawsze trzymać deskę na biodrze i nieść ją po stronie zawietrznej. Jeżeli kompletnie nie ma wiatru lub wiatr jest bardzo słaby, to można też nieść deskę, kładąc ją po prostu sobie na głowie. Jeżeli kładziemy deskę, szczególnie lżejszą, na plaży i jest niepodłączona do pędnika, to należy ją zawsze ustawić tak, żeby leżała dziobem prosto pod wiatr. W ten sposób wiatr ją będzie dociskał. Jeżeli będzie leżała oczywiście bokiem lub tyłem, to wiejący wiatr, jeżeli będzie silniejszy, może ją przewrócić, popchnąć z wiatrem. Przy silniejszym wietrze możemy w ten sposób zniszczyć deskę lub uszkodzić osobę, która będzie stała po stronie zawietrznej. Otaklowanego pędnika nie da się przenosić w sposób dowolny. Przenosząc go, musimy mieć świadomość, z której strony wieje wiatr i odpowiednio go ustawić względem wiejącego wiatru. Inaczej przenoszenie go będzie po prostu niemożliwe, a czasami nawet być może być niebezpieczne.
Musimy tak nieść pędnik, żeby wiatr był zawsze skierowany w kierunku masztu, a nigdy liku wolnego. Czyli zawsze niesiemy pędnik tak, żeby był skierowany masztem mniej więcej prostopadle do wiejącego wiatru. Najprostszą metodą jest po prostu niesienie żagla nad głową, chwytając za bom i za maszt nad bomem i nieść go po prostu w ten sposób. Masztem zawsze prostopadle do wiatru. Jeżeli chcemy się obrócić z trzymanym nad głową pędnikiem, musimy obrócić się plecami do wiatru, jednocześnie skierowując stopę masztu w kierunku gruntu i w odpowiednim momencie obrócić żagiel. I teraz możemy iść w przeciwną stronę. Ale zawsze maszt jest skierowany pod wiatr. Przy silnym wietrze lepiej nie nieść żagla wysoko nad głową, niżej przy gruncie jest prędkość wiatru mniejsza, więc można żagiel nieść w taki sposób, trzymając za bom i za dolną część masztu. Szczególnie jeżeli idziemy w kierunku pod wiatr. Jeżeli idziemy z wiatrem, trzymamy żagiel jedną ręką nad bomem i w ten sposób idziemy z wiatrem. Jeżeli teraz spróbowałbym się obrócić żaglem tak, żeby się ustawił likiem tylnym pod wiatr, to proszę zobaczyć, co się stanie. Żagiel po prostu odwróci się albo zacznie być przyciskany do ziemi. Oczywiście w tej chwili wiatr jest słaby, więc to nie jest niebezpieczne. Przy silnym wietrze może to być dosyć niebezpieczne i wyrwać nam cały pędnik z rąk. Więc jeszcze raz, niesiemy nad głową, nie opieramy żagla na głowie, żeby nie zniszczyć monofilmu i obracając się plecami do wiatru, stopą masztu do ziemi, puszczamy bom i przekładamy sobie z powrotem nad głowę. Niosąc pod wiatr trzymamy żagiel tak, niosąc z wiatrem trzymamy żagiel tak, ale zawsze masztem pod wiatr. Jeżeli musimy zostawić pędnik nie przypięty do deski na plaży, trzeba go ustawić zawsze topem pod wiatr Najlepiej obciążyć top jakimś nawet kamieniem, czy położyć tutaj deskę, jeżeli nie mamy niczego takiego. Można wepchnąć lekko top w piasek. W ten sposób wiejący wiatr z góry będzie dociskał żagiel i taki żagiel nigdy nie odleci. Nie wolno ustawiać żagla samego w ten sposób, czyli likiem dolnym pod wiatr, bo wiejący wiatr, jeżeli będzie silniejszy, podniesie nam żagiel i cały pędnik odfrunie i może nawet kogoś uderzyć, co może być tragiczne w skutkach. Jeżeli chcemy lub musimy przenieść deskę połączoną razem z pędnikiem, to jeżeli niesiemy ją z wiatrem lub w poprzek wiatru, należy jedną ręką złapać za, w tym przypadku, górne strzemię, następnie za bom, położyć sobie maszt na biodrze i w ten sposób można nieść deskę. Oczywiście pędnik musi być po stronie zawietrznej zawsze. Jeżeli chcemy iść pod wiatr, musimy zmienić swoją pozycję. Musimy stanąć w taki sposób i w tej chwili możemy iść też pod wiatr. Ale jeżeli deska jest większa i cięższa, to najlepiej przenosić je do wody i z wody do miejsca, gdzie będziemy przechowywali lub roztaklowywali sprzęt oddzielnie.